Pustkę nie tworzy nasz partner, nasza partnerka, to my ją tworzymy. Z tego strachu, o którym mówiłeś.
Dokładnie, to idzie z nas i to związane jest również z odczuciem utraty.
Mhm.
Bo po całym dniu spędzonym z rodziną, zamiast być szczęśliwym i spełnionym, to czujemy takie dziwne uczucie utraty.
Mhm.
Coś się nie wydarzyło, co się nie wydarzyło. Nie popłynął strumień miłości związany z obecnością, bliskością, wypowiadaniem tego.
Ale masz widoczny mikrofon.
Dzień dobry.
Witajcie.
Witamy z Góry Żar dzisiaj. Kolejne podejście do tego punktu widokowego. Witamy w kolejnym odcinku
Podcastu z natury.
podcastu z natury.
<laughs> W naturze. A dzisiaj o temacie taki, który przewija nam się bardzo często na sesjach. I nie tylko.
O temacie samotności.
W różnych relacjach.
W różnych obszarach naszego życia, w różnych relacjach.
Samemu. Tak.
Generalnie chodzi o samotność emocjonalną.
Czyli o stan emocjonalny. Czyli nie mówimy tutaj o byciu samym, tylko o odczuwaniu samotności.
Bo można być samemu i można nie odczuwać samotności i można być wśród ludzi i odczuwać samotność.
Tak, to my dzisiaj o tej samotności, czyli o stanie emocjonalnym, który wynika z różnych rzeczy i który wpływa tak naprawdę na wszystkie pozostałe aspekty naszego życia.
I o tym dzisiaj słów kilka. A dlaczego? No chyba właśnie dlatego, że tak często w gabinecie u nas pojawiają się osoby, które mówią, że mają problem w relacji wynikający z odczuwanej samotności. A potem dochodzimy do tego, że to jest odczuwana samotność, która wpływa na to, że pojawiają się problemy w relacji. Bo to działa w dwie strony.
Taka zwariowana ósemeczka to jest. Ale jest w ogóle kilka takich rodzajów samotności.
Tak.
Samotność w relacji, samotność cyfrowa w ostatnim czasie, samotność takich osób dających radę, zwycięzców, ogarniających swoje życie, którzy zostają sami tak naprawdę ze swoimi problemami, dlatego że gdzieś z zewnątrz postrzegani są jako właśnie takie osoby, które po prostu ogarniają. Przykład terapeuci, na przykład liderzy, na przykład zwycięzcy różni w różnych swoich kategoriach życiowych, którzy sami muszą przeżywać swój w cudzysłowie sukces.
Na przykład. No i jeszcze ta samotność taka egzystencjalna, gdzie odczuwamy pustkę. Nie będąc ani zwycięzcą, ani tym, który jest w relacji,
Nie wiemy, kim jesteśmy, ale na pewno nie możemy siebie określić zwycięzcą. <laughs> Tak, a to jest w ogóle bardzo ciekawy temat tej ostatniej samotności, o której powiedziałaś, ponieważ ta samotność, o której mówisz, jest samotnością, która według mnie jest tym fundamentem emocjonalnym odczucia pustki dla tych wszystkich samotności, ponieważ odczucie pustki i odczucie takiego bezsensu związane jest z brakiem miłości w życiu. Miłości jako miłosierdzia, jako głębszego sensu. Nie jako miłości emocjonalnej czy miłości takiej związanej z namiętnościami, tylko na przykład związane z brakiem swojej pasji. Na przykład związane z brakiem radości w życiu.
z brakiem poczucia, że jest się wartościowym.
Tak, że jest się wartościowym i wiesz co, to będzie brak odczuwania wdzięczności. Dlatego, że jeśli miłość określimy jako wdzięczność i współczucie, no to jest to któryś z tych elementów, którego nam brakuje.
Tak. I znowu dotykamy tego, gdzie to wszystko się zaczyna. Zaczyna się w dzieciństwie. Bo tam się uczymy.
Tego, żeby umieć się sobą zająć, sobą cieszyć, cieszyć się rzeczami, które nas doświadczają, umieć współpracować najpierw z rodzeństwem, potem z rodzicami, potem idziemy do przedszkola, szkoły, czyli uczymy się tych relacji na zewnątrz. Tam poznajemy sposoby budowania granic i tam się rodzą właśnie te umiejętności budowania takich prawdziwych więzi, które wpływają na to, jak czujemy się w relacji, czy jesteśmy samotni, czy nie.
Czyli gdzieś na dnie będzie brak kontaktu ze sobą, brak świadomości siebie, brak znajomości siebie. Życie w związku z czyimiś wzorcami, dopasowywanie się, życie w związku z tak zwaną miłością warunkową, czyli taką, jaką dostajemy od rodziców, opiekunów w pierwszych okresach naszego życia.
No i tam też się uczymy tych wzorców budowania relacji. Bo widzimy, jak się rodzice zachowują w stosunku do siebie, jak traktują nas, jak zachowują się pozostali członkowie rodziny, sąsiedzi, otoczenie. To są te nasze pierwsze wzorce budowania relacji. Tam się tego uczymy. Do tego, jak dołożymy to, co czujemy sami w stosunku do tych wszystkich pozostałych osób, jak jesteśmy traktowani, to to stanowi taki fundament naszego osobistego wzorca relacji. Tam się tego uczymy. Tam budujemy tą naszą tożsamość relacyjną.
To są te takie pierwsze momenty, kiedy dziecko wraca na przykład z placu zabaw albo wraca od kogoś z domu i żyje w takim przekonaniu, że wszystko co najlepsze go mija, bo to właśnie tam na zewnątrz wśród ludzi jest, coś się dzieje, czego odczucia takiego nie ma w domu. I takie pierwsze symptomy to jest to, że u kogoś, u kolegi, u koleżanki w domu jest zawsze fajniej, jest zawsze lepiej. Lepsze są zabawki, jest jakoś to wszystko jest takie inne. A kiedy wraca do domu, zaczyna odczuwać pustkę i nie potrafi tego wyrazić w żaden sposób.
I znaleźć tego, dlaczego tak jest. Bo przecież nie zawsze wynika to z pewnych zachowań, które są od razu widoczne.
Ono nie rozumie tego.
Czasami to jest tak, czasami to jest atmosfera. I wtedy dzieci mówią, że a mama Krysi jest taka fajna.
Mhm.
Prawda? To nie chodzi o mamę Krysi, tylko tu chodzi o sposób, w jaki w domu u tej dziewczynki traktują siebie nawzajem wszyscy domownicy.
O odczuwanie bliskości.
Mhm.
Odczuwanie bliskości i bycia interesującym, odczuwania bycia interesującym, a więc obdarowywania takiego dzieciaka zainteresowaniem, którego nie doświadcza w domu.
Mhm.
No i to oczywiście jest tym fundamentem tego, co dziecko myśli o sobie.
I to są te pierwsze uczucia, które potem idą przez całe życie. To jest te pierwsze takie symptomy, które potem są już coraz większe w życiu człowieka.
Tak, to są...
Coraz mocniej tę pustkę odczuwamy.
I te schematy, które nabywamy w dzieciństwie, one nam filtrują tą obecność w relacji. Filtrują tą pustkę, którą czasami odczuwamy. Filtrują tą potrzebę budowania więzi z kimś. A wiemy, że schematy zniekształcają, więc już na samym początku powstawania myśli o relacji, już ta myśl jest zniekształcona, w związku z powyższym nie może ona być taka w pełni. I z tego rodzi się ta pustka odczuwana.
Więc nie dostajemy tego wzorca od rodziców. Rodzice nie potrafią sobie okazywać miłości, ani nie potrafią okazywać tej bliskości w relacji swojej. Przenosi się to na dziecko, nabieramy tych wzorców, uczymy się tych wzorców funkcjonowania i potem wdrażamy, wprowadzamy je w życie w naszych relacjach.
Dokładnie.
I dochodzimy do tego momentu, od którego zaczęliśmy, czyli pustka, samotność emocjonalna w relacji, w domu, które zaczynamy tworzyć. Każdy sobie idzie w swoją stronę, każdy ma swoje jakieś tam sprawy na głowie. Dorośli zaczynają komunikować się w pewnym momencie już tylko w związku z jakimiś potrzebami codziennymi, w związku z odprowadzeniem dziecka do przedszkola czy do szkoły, zrobieniem zakupów,
Odrobieniem lekcji, posprzątanie pokoju, ugotowanie obiadu i tak dalej, i tak dalej.
a nigdzie nie ma miejsca na uczucia i na bliskość pomiędzy domownikami, okazywanie tej bliskości pomiędzy domownikami. Czasami zdarza mi się na sesji, że klient, klientka opowiada o tym, o czym my mówimy tutaj, tylko na przykład może brzmieć to w ten sposób, że bierze na siebie odpowiedzialność za rodzinę, nie potrafi, jak bierze na siebie odpowiedzialność za rodzinę, gdzieś głęboko dotykają go różne kwestie rodziny, poszczególnych domowników, ale nie potrafi tego w żaden sposób na zewnątrz pokazać. Jest zimny, jest zamknięty, wygląda tak, jak byłby oddzielony od nich, natomiast on bardzo mocno przeżywa, ona bardzo mocno przeżywa to wszystko, co się dzieje w domu. I jest w takim stanie zamartwiania się o rodzinę. I to jest w ogóle bardzo ciekawy temat, ponieważ już wielokrotnie to, w jaki sposób moi klienci z tego po rozmowie zaczęli wychodzić, to tutaj jest taka bardzo prosta ale niełatwa lekcja do przyswojenia i do wdrożenia. Bo zobacz, kiedy zaczynamy okazywać miłość ludziom w domu, okazywać ją na zewnątrz, okazywanie miłości. Proste, ale nie jest łatwe dla kogoś, kto tego nigdy nie robił i nie miał takiego przykładu w domu. Ale kiedy ci ludzie zaczynają to robić, kiedy ten człowiek zaczyna to robić i zaczyna okazywać miłość domownikom i bliskość, to rozpuszcza się to uczucie strachu o domowników, strachu o doczesne problemy, które są. Czyli znowu dochodzimy do punktu okazywanie miłości,
Mhm.
które jest sensem, przybliża sens istnienia i niezależnie od tego, co miałoby się wydarzyć, nie ma to już znaczenia, ponieważ jesteśmy z nimi.
Mhm.
I przechodzimy z nimi przez to coś, co się dzieje, a bardzo często okazuje się, że to są tylko wymysły tego człowieka, tego kogoś, kto się tak bardzo troszczy o tą rodzinę. To dobrze, żeby się troszczyć, ale troszczyć się, a zamartwiać, to są dwie różne rzeczy. W każdym razie, kiedy zaczynamy okazywać miłość, bliskość, wypowiadać ją, to zaczynamy odczuwać sens. I wtedy rozpuszcza się strach.
Tak, tym bardziej, że ten strach wynika z dwóch rzeczy. Pierwszy strach, taki charakterystyczny w tej więzi takiej lękowo-ambiwalentnej, czyli strach, że ktoś mnie zostawi, strach, że utracę to, co mam, w związku z powyższym poza życiem, który też daje różnego rodzaju problemy. I jeszcze ten mój lęk właśnie o to. A drugi strach to jest strach związany z tym, że nie zasługuję na tą miłość, czyli to zamrożenie, o którym mówiłaś. Takie charakterystyczne dla typowo unikowej więzi. I to są te dwa rodzaje strachu i w każdym z nich zachowujemy się trochę inaczej. A jak mamy to podłoże do tego, że po drugiej stronie jest ktoś, kto potrafi, bo ma dobrze wykształconą ten rodzaj więzi, budować relacje, to stajemy się trochę bardziej bezpieczni, czyli to nam daje poczucie bezpieczeństwa. Z takim lękiem z tyłu, w tle. I jak jesteśmy tego świadomi, to łapiemy się na pewnych zachowaniach, które w tym lęku nas utrzymują i jesteśmy w stanie je wtedy zmienić. A jak nie jesteśmy tego świadomi, to zaczynamy się zamykać. A jak zaczynamy się zamykać, to ta pustka, od której zaczęliśmy, ona się staje się. Ona po prostu jest, a tą pustkę nie tworzy nasz partner, nasza partnerka, to my ją tworzymy. Z tego strachu, o którym mówiłaś.
Dokładnie, to idzie z nas i to związane jest również z odczuciem utraty.
Mhm.
Bo po całym dniu spędzonym z rodziną, zamiast być szczęśliwym i spełnionym, to czujemy takie dziwne uczucie utraty.
Mhm.
Coś się nie wydarzyło, co się nie wydarzyło.
Nie popłynął strumień miłości związany z obecnością, bliskością, wypowiadaniem tego, co chcieliśmy, co od lat chcemy wypowiedzieć, albo często nie wiemy nawet, co chcemy wypowiedzieć, ale jakby sięgając do dynamiki poziomu świadomości i mapy poziomu świadomości doktora Davida Hawkinsa, zawsze chodzi o jedno.
O właśnie. Mhm.
Zawsze chodzi o miłość. I wypowiedziana i niewypowiedziana. Niewypowiedziana niesie za sobą utratę, wypowiedziana, zamanifestowana w geście, w postawie, w obecności, niesie spełnienie i spokój wewnętrzny.
Mhm.
Ona zawsze jest odczuwana jako spokój wewnętrzny i radość.
Tak. Czyli gdybyśmy chcieli podsumować, to wiemy, że jest różnica między byciem samemu a byciem w samotności, że to bycie w samotności związane jest z tymi schematami i z tym rodzajem więzi, jakie wykształciliśmy w dzieciństwie i tymi wzorcami, które mieliśmy, albo których właśnie nie mieliśmy. I z tym, w jaki sposób się konfrontujemy w tych relacjach, które budujemy. Zaczynając od tego, że fundamentem jest zawsze relacja samemu ze sobą. Przyczyną powstawania tej odczuwanej pustki.
Zaraz nam stąd zdmuchnie. I co ta nieświadomość siebie powoduje w takim razie? Jakie ma konsekwencje? Jak bardzo głębokie, o których i szerokie, o których nie zdajemy. Człowiek nie studiujący ludzkiej świadomości, nie będący świadomym siebie, nie ma pojęcia.
No przede wszystkim w kontekście relacji i samotności to nie mamy świadomości tego, czego potrzebujemy, jak to coś może się manifestować w relacji i nie wiemy, jak doprowadzić do tego, żeby właśnie te potrzeby towarzyszyły nam na co dzień w relacji między, no właśnie, w relacji między poszczególnymi osobami.
A dokładając do tego jeszcze tą zasadę, że która jest w świecie świadomości, że w świecie emocji, że podobne przyciąga podobne, to druga strona ma tak samo. I to, co potrafimy robić, to potrafimy poszukiwać. Chcemy tę pustkę, którą mamy w sobie, zagłuszyć poszukiwaniem czegoś na zewnątrz, dostarczaniem z zewnątrz różnych wartości, aktywności. Nie odnajdujemy tego w sobie, szukamy tego na zewnątrz. Przez pewien czas to działa, a potem się wypala.
Bo nic nie zastąpi naszego spotkania ze sobą w środku. Więc ta nieświadomość prowadzi do tego, że nie jesteśmy szczerzy względem siebie. Nie potrafimy być szczerzy względem siebie.
Siebie nawzajem i siebie siebie, w stosunku do siebie.
Tak, bo kiedy jesteśmy szczerzy względem siebie, to potrafimy być również szczerzy na zewnątrz, być szczerymi osobami na zewnątrz.
Mhm.
I tak jak powiedziałem, osoby o podobnej świadomości będą gdzieś prezentowały podobne wzorce zachowań, sposobów myślenia, w związku z czym one się odnajdą ze sobą i to są te długowieczne związki oparte na szczerości wewnętrznej, odczuciu głębokiego połączenia, a te osoby, które tego nie mają, nie będą w stanie tego zrobić. I tu bardzo często dochodzimy do motywu, który jest określany zdradą. Tak, tego, co się dzieje między ludźmi. Zaczynamy poszukiwać na zewnątrz tego czegoś, czego nam brakuje sobie. I na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że bardzo często namiętność jest powodem zdrady. Ale to jest nieprawda. Bo powodem zdrady jest brak szczerości. Ludzie bardzo często mówią o poszukiwaniu drugiej połówki. Ja często to w określony sposób jeszcze nazywam, ale żeby nie być brutalnym, jest to błąd, ponieważ długotrwały, spełniony związek mogą spędzać, tworzyć dwie osoby, które są pełnymi owocami, a nie dwoma połówkami. A pełny owoc to jest człowiek, który jest świadomy siebie. Świadomy siebie to jest ten człowiek, który nie odczuwa, jak jest w momencie, kiedy jesteśmy świadomymi siebie i potrafimy się spotkać ze sobą, być ze sobą, w spójności ze sobą, to nie musimy poszukiwać tego czegoś na zewnątrz.
Tak, i tu dobrze w tym momencie też powiedzieć, że jesteśmy spójni ze sobą wtedy, kiedy nie odczuwamy samotności, będąc samemu. Czyli wtedy odczuwamy tą pełnię, tak jak powiedziałeś, pełnię, czy byciem pełnym owocem. To
Bycie pełnym owocem jest efektem tego, że doświadczamy spójności w sobie.
i nie czujemy samotności, jak jesteśmy sami.
I wtedy nie czujemy samotności.
Jak jesteśmy sami, dokładnie.
I możemy podejmować decyzję co do tego, czy chcemy być w danej relacji, czy nie chcemy być w danej relacji, ale to już jest decyzja z innego poziomu niż poszukiwanie tego czegoś na zewnątrz, czego tak naprawdę nigdy nie znajdziemy.
A jeżeli znajdziemy namiastkę tego, to poświęcimy życie, będziemy odczuwali cały czas strach w związku z utratą tej relacji, bo dostajemy od kogoś coś, czego sami nie jesteśmy w stanie sobie dać.
I teraz jeszcze wracając do tej zdrady, o której powiedziałaś, ona właśnie pojawia się wówczas, kiedy będąc w relacji odczuwamy samotność.
Tak.
I pojawia się coś, co relację będzie burzyło. I też pamiętajmy o tym, co powiedzieliśmy na samym początku, o tym, że tą relację my budujemy przez pryzmat rodzaju więzi, jakie potrafimy, jaką mamy wykształconą i schematów, jakie wykorzystujemy. I znowu na samym dnie jest lęk i ta miłość, którą dostaliśmy albo nie dostaliśmy w dzieciństwie, która ukształtowała to, w jaki sposób my patrzymy na siebie i na innych.
Mhm. Czyli strach przed niezasługiwaniem i strach w związku z odczuciem bycia niewystarczającym, bycia bezwartościowym, czyli taka jedna z głównych wartości, jaka nie została spełniona w życiu człowieka, potrzeb, jaka nie została spełniona w życiu dziecka. I w związku z nią też nie pozwalamy sobie na szczerość w relacji, ponieważ boimy się odkryć siebie, pokazać siebie, ponieważ boimy się, że nie zostaniemy zaakceptowani.
Mhm. Dokładnie. Czyli boimy się samotności.
Czyli dochodzimy znowu do miłości warunkowej.
Tak.
Muszę jakiś być, żebym był kochany. A jeżeli pokażę, jaki jestem naprawdę, to nie będę kochany.
Tak. I wtedy udajemy, jacy jesteśmy, co oczywiście w okolicznościach emocjonalnych, trudnych zawsze będzie odkryte, zawsze będzie obnażone. I gdybyśmy mogli na koniec powiedzieć, co dobrze byłoby zrobić, żebyśmy nie trafili na taką samotność w relacji, w różnych relacjach, to chyba w pierwszej kolejności uświadomienie sobie tego, co myślimy na swój temat, co myślimy na temat tej osoby, z którą budujemy relację i czy jesteśmy świadomi swoich własnych potrzeb i czy jesteśmy świadomi tego, że ta druga strona też ma swoje potrzeby. I chodzi o to, żeby zbudować relację, a nie zbudować pewien układ pomiędzy osobami. Zależny. Ja ci dam to, ty mi daj tamto. To ma być relacja. Relacja różni się od układu właśnie tym, że jest ta szczerość, o której powiedziałeś. Że możemy mówić.
Wszystko zaczyna się, to nie ma prostej recepty na, znaczy recepta jest prosta. <clears throat> Recepta jest prosta, ale ona nie jest łatwa. To jest wgląd w siebie i zaakceptowanie siebie.
Mhm.
I z tego wyrastająca odwaga. Natomiast no, to jest prosto powiedzieć, ale Ale nie jest tak prosto zrobić. Komuś, kto nie potrafi tego zrobić. I to jest to przekroczenie największego strachu w naszym życiu, jaki mamy. Strachu w związku ze swoim niezasługiwaniem. Niezasługiwaniem w związku z odczuciem bycia gorszym.
Czyli podsumowując całość naszego dzisiejszego odcinka, to dobrze byłoby, gdyby każdy z nas miał taki moment w swoim życiu, żeby mógł się zastanowić, co jest dla nas istotne w relacji, dlaczego jesteśmy w danej relacji i co możemy zrobić, żebyśmy my czuli się bardziej bezpieczni w niej i ta druga strona, żeby też czuła się bardziej bezpieczna w tej relacji, która jest.
To dopiero jak potrafimy zadbać o siebie, to potrafimy zadbać o drugiego człowieka. I tutaj przychodzi mi na myśl takich kilka punktów, które w pracy ze sobą są takimi punktami, na które trzeba dać sobie odpowiedź, a na które to odpowiedź nie idzie z umysłu świadomego. To jest praca z okresu naszego, z okresu niemowlaka. Kim jestem, co akceptuję w swoim życiu, czego nie akceptuję, na co się zgadzam, na co się nie zgadzam. Zadając te pytania, zostać z odczuciem, które jest w nas. Odpowiedzi na te pytania nie daje umysł logiczny.
Logiczne.
Czego chcę, czego nie chcę w życiu, czego się boję, co akceptuję, na co się nie zgadzam. I dopiero kiedy poznamy siebie, a nie jest to kwestia jednego jakiegoś wglądu w siebie, tylko trzeba to umieć po prostu zrobić. Wsłuchać się w swoje serce, nazwijmy to jeszcze w ten sposób, często w koherencji się to odbywa. Jest kilka narzędzi, czy w pracy z wewnętrznym dzieckiem, no to są już tylko jakby kwestia lingwistyki, natomiast o co tu chodzi? Tutaj chodzi o to, aby spotkać się ze sobą na poziomie serca i uświadomić sobie to, kim jestem, czego chcę, czego nie chcę, co akceptuję, na co się nie zgadzam swoim.
I to można było powiedzieć, to byłyby takie drogowskazy do tego, żeby móc zbudować i budować relacje, w których będziemy się czuli dobrze i bezpiecznie. I tym można byłoby podsumować nasze dzisiejsze spotkanie.
Że spotkanie ze sobą jest początkiem relacji z drugą osobą. Inaczej to jest tylko iluzja relacji i odwieczna potrzeba znalezienia w siebie, odnalezienia siebie. Którą praktykujemy w różnych przestrzeniach naszego życia, a im bardziej od tego odchodzimy, tym bardziej cierpimy, tym bardziej czujemy pustkę. Brak obecności. <clears throat> Wszystko wyrasta ze spotkania ze sobą.
Dokładnie tak.
Więc możemy jeszcze dla rozszerzenia tematu zaprosić wszystkich do wysłuchania filmów i podcastów, które w ostatnim czasie wyszły.
W tym tygodniu wczoraj wszedł film pod tytułem Samotność, kiedy cisza krzyczy. W czwartek, czyli jutro, wejdzie film, podcast, który jest rozszerzeniem tego tematu. Tak, i dzisiejszy podcast, który się pokazuje w sobotę z serii Podcast z Natury, jest takim omówieniem tego tematu z natury, w naturze.
I zapraszamy Was oczywiście do zasubskrybowania naszego kanału, żebyście mogli być na bieżąco.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, pozdrawiamy Roberta, który składa te filmy i bardzo dziękujemy za to. Zapraszamy do następnych naszych publikacji. Dziękujemy bardzo, że jesteście z nami. Bardzo cieszy nas, kiedy zostawiacie jakiś komentarz albo po prostu jakąś swoją aktywność w postaci lajka, serduszka, żebyśmy wiedzieli też, że jesteście. I dziękujemy za komentarze, które kierujecie do nas. I te oficjalne, i te, które piszecie do nas prywatnie. Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy serdecznie. Zostań, inspiruj się, wzrastaj.
Wzrastaj.